<laughs> Byłoby łatwiej, gdybyśmy nie stały w korku, to na pewno.
Właśnie. Chciałabym, żeby samochód latał. Wtedy wszystkim byłoby o wiele łatwiej.
O! Skręć tutaj. Powiedz, ile godzin dokładnie spędziłaś na jeździe?
Nie jakoś dużo, ale się przygotowywałam, a to też się liczy.
<laughs> Coś nie tak?
Sprawdzam tylne siedzenie. Wciąż tam jest.
Przygotowanie pomaga, ale nic nie zastąpi praktyki.
O nie.
Zawsze może zdarzyć się coś niespodziewanego. O! Co? Ten samochód lata? O, co tu się dzieje?
Peggy, pomożesz mi?
Peggy? O!
Co ty wyprawiasz? Co ja wyprawiam?
Kocham cię, George, kochanie.
Jak najszybciej musimy wylądować, ale... O, a!
Proszę odłożyć telefony.
Chyba nie to miała na myśli egzaminatorka, mówiąc o niespodziewanych sytuacjach! A! A! A może jednak? Poradzę sobie.
Hmm, nie wiem jak wy, ale ja tam się cieszę, że to jednak nie działa. Hej, Brooklyn, co jest?
No hej, powinnaś wiedzieć, że twoja mama właśnie się zdrzemnęła, a Peggy spała na tylnym siedzeniu twojego auta i sprawiła, że samochód poleciał.
Co?
Brooklyn lata autem? To nie fair!
Skipper, mówiłaś, że zaprowadziłaś Peggy do Kena.
E, tak było. Nie wiem, co się stało, bo może chodzi przez sen. Albo lata!
Nie panikuj, Brooklyn. Wiem, że sobie poradzisz.
Chyba całkiem nieźle mi idzie. Ło, tak myślę. Wyślesz mi jakiś sygnał, żebym znalazła wasz dom?
Chyba wiem, co zrobię.